Cześć! Dziś opowiem Wam, jakie działania możemy wykonywać na zbiorach. Pierwsze działanie, jakie możemy wykonać, to jest to sumowanie zbiorów. Symbolicznie zapisujemy to A suma B. Ten symbol w matematyce będzie oznaczał sumowanie zbiorów. I teraz spójrzmy, czym ta suma zbiorów będzie. Suma zbiorów jest to zbiór tych elementów, które należą do zbioru A lub należą do zbioru B. Na diagramach możecie zobaczyć, że są to właściwie wszystkie elementy, które pojawiły się. Pierwszy rysunek przedstawia dwa zbiory, które mają jakieś elementy wspólne, natomiast drugi rysunek pokazuje dwa zbiory, które nie mają wspólnych elementów, czyli można powiedzieć, że są rozłączne. I mamy tutaj przykład. Zbiór A elementy 1, 2, 3, 7, zbiór B elementy 1, 2, 5, 8. Spróbujemy wyznaczyć sumę. Nawias klamrowy. I teraz musimy wypisać wszystkie elementy, które się pojawiły chociaż raz. Zwróćcie uwagę na to, że jedynka i dwójka, ona się powtarza tutaj w zbiorze A oraz w zbiorze B, natomiast do sumy zostanie wpisana tylko jeden raz. Pojawił się element 1, 2, następnie pojawił się element 3, potem element 5, 7 i 8. I przejdziemy do iloczynu zbiorów. Iloczyn zbiorów, czyli zbiór tych elementów, które należą jednocześnie do zbioru A i do zbioru B. Symbolicznie zapisujemy to w ten sposób. Zwróć uwagę, że jest to znaczek, można powiedzieć, przeciwny do tego, który był przy sumie. I mówiąc najogólniej, iloczyn zbiorów to jest po prostu część wspólna. Widzimy tutaj na pierwszym diagramie, że zbiory A oraz B mają jakąś część wspólną, natomiast nie zawsze musi tak być. Może być tak, tak jak tutaj na drugim rysunku, że zbiór A oraz B nie będą miały żadnych elementów wspólnych, czyli będą w tym wypadku rozłączne. Brak części wspólnej. Jeżeli nie mamy części wspólnej, to zapisujemy to w ten sposób, że jest to zbiór pusty. I spróbujemy wyznaczyć iloczyn naszych tutaj zbiorów.
I wypiszemy tylko te elementy, które są wspólne. Element 1 jest wspólny, pojawia się i w zbiorze A, i w B. Dwójeczka jest elementem wspólnym. Trójka występuje tylko w A, siódemka tylko w A, piątka tylko w B, ósemka tylko w B. Czyli mamy taki dwuelementowy zbiór. Kolejnym działaniem, które możemy wykonać, jest różnica zbiorów. I tutaj sprecyzuję, o jaką różnicę mi chodzi. Różnica zbiorów A oraz B. Możemy zapisać symbolicznie w ten sposób lub czasem jeszcze zapisujemy A minus B. Oba sposoby są dozwolone. Ja jestem akurat przyzwyczajona do pierwszego sposobu, więc na pewno tym będę się posługiwać. I jest to zbiór tych elementów, które należą do zbioru A i nie należą do zbioru B. Czyli można powiedzieć, że występują tylko i wyłącznie w A bez części wspólnej. No i popatrzmy. Należą tylko do zbioru A. Jedynka należy też do zbioru B, więc A dzieli się tą jedynką z B, więc nie bierzemy. Dwójeczka również wspólna, też nie bierzemy. Trójka występuje tylko dla A i siódemka też tylko w A. I dla wprawy możemy spróbować zobaczyć, jak będzie wyglądała różnica B minus A, czyli te elementy, które ma B, a których nie ma w A. Już ustaliliśmy, że jedynka i dwójka to są elementy, które się powtarzają, więc B swoje własne dwa elementy ma, piątkę oraz ósemkę. I ostatnie działanie, jakie możemy wykonać, jest to dopełnienie zbioru. Wydaje mi się, że jest to jedno z najtrudniejszych zagadnień. Oznaczamy je takim symbolem A'. I popatrzmy, co to będzie dopełnienie zbioru. Występuje tu pewna przestrzeń U, stąd widzicie, w przeciwieństwie do poprzednich tutaj przykładów, nie interesowaliśmy się tą przestrzenią U, natomiast ona przy dopełnieniu gra ogromną rolę, bo to są te elementy, które nie należą do A, a razem ze zbiorem A tworzą całą przestrzeń. Czyli jeżeli w naszej przestrzeni mamy takie elementy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, to do dopełnienia będą należały te wszystkie elementy, które nie należą do A, a należą do przestrzeni.
Czyli w tym wypadku możemy sobie nawet troszeczkę pomóc. Jedynka, dwójka, trójka i siódemka należały do A, więc my musimy wziąć wszystkie te elementy, które do A nie należą, czyli 4, 5, 6, 8 oraz 9. Możemy spróbować wyznaczyć zbiór B', czyli dopełnienie zbioru B również w tej przestrzeni. Wezmę może inny kolor. Zaznaczę te elementy, które są w B. Jedynka, dwójka, piątka i ósemka, czyli w zbiorze dopełnienia będą te wszystkie elementy, które nie zostały zaznaczone. Czyli trójka, czwórka, szóstka, siódemka oraz dziewiątka. I na zakończenie zrobimy jeden duży przykład i różne te działania sobie tutaj opiszemy. No i zaczniemy od sumy zbiorów A i B. Suma, czyli mówiąc najogólniej wszystkie elementy, które się w ogóle pojawiły. Pojawiło się 0, jedynka, pojawia się dwójka, piątka, dziesiątka, piętnastka oraz dwudziestka, czyli mamy sumę. Następnie wyznaczymy iloczyn, czyli część wspólna, czyli te elementy, które są wspólne. Jedynka jest wspólna, piątka, dwójka nie, dziesiątka nie, piętnastka, dwudziestka również nie, ojej, czyli faktycznie mamy tylko jeden element, który jest wspólny i to jest jedynka. Wyznaczymy różnicę A minus B, czyli wszystko to, co należy do A, bez części wspólnej. Jeżeli mamy tą część wspólną już tutaj wyznaczoną, no to wiemy, że wszystko to, co należy do A, to jest wszystko bez tej jedynki, którą sobie tutaj jako część wspólną wyznaczyliśmy. Czyli to będzie 0, piątka i dziesiątka. I tak samo będzie w przypadku różnicy B minus A. Już wiemy, że częścią wspólną jest tutaj dla nas jedynka, więc możemy wypisać te elementy 2, 15 oraz 20. No i ostatnie dwa działania, czyli dopełnienia. Stąd tutaj mamy podaną przestrzeń, zbiór A', czyli wszystko to, co nie należy do A, a należy do przestrzeni. Więc znowu tutaj, żeby było łatwiej, zaznaczę sobie te elementy 0, 1, piątka i dziesiątka, więc wiem, że te elementy muszę wykluczyć, czyli zostaje nam dwójka, trójka, piętnastka i dwudziestka. I zbiór B', Znowu zaznaczę sobie te elementy i mam tutaj tak, jedynkę, dwójkę, piętnastkę i dwudziestkę, więc będę musiała wypisać wszystkie te elementy, które nam zostały, czyli 0, trójeczka, piątka i dziesiątka. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za udział w tej lekcji. Do zobaczenia w następnym odcinku.